W najnowszym spektaklu Szczecińskiego Teatru Tańca TRUE ważną rolę odgrywa lustro, które jest zwierciadłem tęsknoty oporu. Podąża ono za tancerzami niczym kamera korespondenta wojennego, otwierając poszczególne sceny z życia partyzantów trwających w lesie.
Lustro wkracza w przestrzeń widzów, mieszkańców miasteczka. Są oni związani z partyzantami, a więc swoimi braćmi, siostrami, synami, córkami, silną relacją. Ukazujące się zwierciadle retrospekcje są ich tęsknotami za kimś, za czymś, do kogoś, do czegoś, a także stawianiem oporu komuś, czemuś.
Drodzy widzowie, macie przecież pełne prawo do tęsknoty za kimś, za czymś, do kogoś, do czegoś oraz do stawiania oporu komuś, czemuś.
Drodzy widzowie Teatru Tańca TRUE, bądźcie z nami w pełni w spektaklu Korowód Tęsknocie Opór.